No, dolar słabnie ogólnie, ale też to nie jest tak, że dolar słabnie szeroką ławą, tylko głównie do euro. Bo jak popatrzymy sobie na notowania względem innych głównych walut świata, to wcale takiego marszu osłabienia dolara nie widzimy. A z kolei jeżeli dolar słabnie głównie do euro, to przy stabilnym kursie euro-złotego, gdzie złoty pozostaje stabilny do euro, nie umacnia się w żaden sposób istotny, no to mamy przełożenie jeden do jeden praktycznie na kurs U S D P L N i złoty umacnia się wtedy do dolara, bo dolar po prostu traci do, do euro. I teraz tu jest też dosyć ciekawa kwestia, no bo trochę kursy walut odkleiły się właśnie od decyzji władz monetarnych i odkleiły się od tych tak zwanych rynkowych stóp procentowych, czy oczekiwań co do stóp procentowych w przyszłości lub już najprościej mówiąc od różnicy w rentownościach obligacji między na przykład Stanami Zjednoczonymi a Polską, czy między strefą euro, czy niemieckimi papierami a amerykańskimi. To nie jest częsty obrazek. Przeważnie taki obrazek pojawia się wtedy, kiedy kurs walutowy nie podąża za różnicą w rentownościach, kiedy inwestorzy dodają trochę premii za ryzyko posiadania tych obligacji.
Mhm.
No i Trump znowu tą swoją chaotyczną polityką plus też tą ustawą, która zwiększa deficyt, która, gdzie Powell ciągle podkreśla, że no ta ścieżka takiego deficytu jest dosyć trudna do utrzymania albo wręcz nawet niemożliwa do utrzymania, że trzeba będzie redukować ten deficyt w jakiś sposób z czasem. No to inwestorzy prawdopodobnie zaczęli traktować trochę Amerykę jako, no nie, że kraj trzeciego świata, jeżeli chodzi o ich dług, ale z dużą dozą ostrożności, z większą dozą ostrożności. Nawet dzisiaj przeczytałem, że jeden z największych funduszy obligacji na świecie zaczyna przychylnym okiem patrzeć na europejskie obligacje przez pryzmat tego, co dzieje się w Stanach i nawet jak nie doważał obligacje europejskie, to zaczyna na nie neutralnie patrzeć, a z kolei się zastanawia, czy warto dalej amerykańskie kupować przez ten cały Trumpowy chaos.
Mhm. Mhm.
I to powoduje, że kurs walutowy porusza się inaczej niż cała reszta, co jest rzadkim zjawiskiem, ale teraz ma miejsce.